O, dzień dobry. Pierwsze ujęcie, godzina 15, ale jeszcze dzisiaj zdążę nagrać odcinek. Poniedziałek, dzień porąbany, jak zwykle, tradycyjnie. Od rana się dzieją różne rzeczy niestworzone, więc tak jakby no, odkąd wstałem od 7, no to do teraz minęło już w sumie 8 godzin pracujących, a no nic się nie zdążyło nagrać, no bo cały czas to. Zrobiłem mały porządeczek. To biuro będziemy sobie razem urządzali. Centrum dowodzenia tutaj się tworzy. Jak widać, już są 4 telefony. Jeszcze pewnie będzie piąty, także będzie eleganckie centrum dowodzenia. Co wam tu chciałem powiedzieć? A, po wieśniacku mam 2 kable do internetu puszczone. Jutro będę tutaj regipsy odkręcał, a może jeszcze dzisiaj się uda i będę się starał jakoś te kabelki tutaj ładnie, tak elegancko od internetu pociągnąć. No powinienem już to całkiem porządnie zrobić, no ale na razie zrobię taką półprofesjonalną prowizorkę, o tak. Dokończę też tutaj jutro regały, bo muszę te plecki pościągać ze wszystkich regałów, które znajdują się na firmie, poszukać, gdzie są zamontowane takie plecy z hakami. No i będę tutaj szykował sobie ofertę. Także tyle na razie w temacie. Kiedyś na samym początku kanału pokazywałem łączne raporty fiskalne okresowe. Teraz też Wam pokażę. Nie wiem, czy złapię ostrość. Od 02.05 do 30.05. Zakres 977, a nie wiem co to. Sprzedaż netto w stawce A 149 570. Tyle się udało opylić produktów, jeśli chodzi o kasę fiskalną. Tyle zostało nabite. No i właśnie będę się starał te wyniki zwiększyć, ale nie zwiększając dużo pracy, więc będę chciał po prostu troszeczkę z Allegro pomalutku tak sobie nie, że odchodzić, ale zmniejszać. Inaczej, Allegro będę miał sklepy internetowe, 1, 2, 3, 4, które będę reklamował, które będą tak jakby obsługiwane w pierwszej kolejności, a gdy przypadkiem będzie za dużo pracy, no to będę podnosił ceny w sklepie na Allegro, żeby po prostu Allegro będzie takim regulatorem ilości zamówień, nie? Czyli na przykład w mojej pracy, znaczy ustalę sobie, że mogę wysyłać, nie wiem, 700 paczek dziennie, na tyle mam załogi i tyle będę wysyłał, czyli w pierwszej kolejności wszystkie sklepy internetowe i potem Allegro. Jak Allegro będzie przypadkiem generowało za dużo zamówień, no to będę ceny podnosił. Jak będzie generowało, sklepy internetowe będą generowały za mało, że załoga nie będzie miała co robić, no to będę ceny na Allegro obniżał. Taki jest elegancki plan. A, jeszcze od razu temat sklejki. Zamówiłem sklejkę w Chinach <laughs> na próbę. Najzabawniejsze jest to, że Chińczyk przysłał w ogóle jakąś sękatą, odbarwioną, brzydką.
No połamaną może nie, bo połamała się po drodze. A najlepsze jest jeszcze to, że w sklejce tu jest ogólnie wypełnienie, nie? I wyobraźcie sobie, że tutaj na przykład przez sam środek idzie brak wypełnienia totalny, nie? Czyli próbka od Chińczyka. Co prawda sklejka była 50% tańsza niż wszystkie inne sklejki, jeśli chodzi o Alibabę, dlatego też zamówiłem sobie próbki, no i ta próbka się praktycznie do niczego nie nadaje. Aczkolwiek z drugiej strony pomyślałem sobie, że gdybym miał podwykonawcę, podwykonawca by te rzeczy ze sklejki malował, no bo tak sobie zastanawiałem, pewnie my się w pewnym momencie rozwiniemy pod to, że będziemy robili nadruki na tym. Taka mała firemka będzie pewnie, co, albo odnoga powiedzmy dużej naszej firmy, co będzie robiła nadruki. Kolejną odnogą będzie firma, która będzie to malowała, bo można to różnie, wiecie, farbami malować, jakoś to łączyć ze sobą, cuda robić. No to taka sklejka nawet jak badziewna, nawet jak ma tam jakieś sęki, nawet jak ma jakieś odbarwienia, no to warto by było od Chińczyka kupować, no bo jest jednak no, dwa razy tańsza powiedzmy niż każda inna sklejka, więc sklejka sklejce, widzicie, nierówna, nie? Czasami potrzebna jest super sklejka, żeby na toper wyciąć, żeby to wszystko było eleganckie, a czasami taka badziewna sklejka też by zrobiła robotę i biznes. A teraz Wam pokażę, co będzie na tym drugim komputerze tam u mnie w tym biurze. Zobaczcie sobie teraz, to jest Excel produkcyjny. Tutaj odbywa się cała produkcja i ja mogę sobie na żywo oglądać to, co się dzieje aktualnie na produkcji. Co się wycina, jakie produkty, mogę z projektantem się dogadać co i jak, mogę sobie coś przesunąć, mogę sobie coś dodać, mogę różne rzeczy porobić. I już Wam pokazuję, jak to działa. Cała firma, no to praktycznie działa sobie na Excelu, po prostu zwyczajnie. Wszyscy są do niego podpięci, to się wszystko dzieje online, to jest wszystko praktycznie na żywo. Codziennie to wszystko jest usuwane. I sobie teraz zobaczcie, tutaj jest legenda, płyty czarne, biała, wenge, klon, Sonoma, Lancelot. To są oznaczenia tak jakby płyt, w jakim kolorze dany produkt ma być wycięty. Jeśli nie ma żadnego oznaczenia, no to wycinamy w drewnie. Jeśli jest jakieś oznaczenie C, B, C, no to wycinamy czarna, biała albo jakaś taka. No i widzicie sobie, ja mogę sobie teraz zobaczyć. Coś tutaj na samym początku dnia, no to zazwyczaj trzeba jak najszybciej wyciąć DPD, no bo jak najszybciej jest odbierane. Tutaj jest pakowane, jak to jest pakowane, żeby ekipa od razu wiedziała, jak to pakować, że to po 10, po 1. Tutaj jest ile jest na sklejce na danej płycie produktów, czas wycinania, jaki mniej więcej powinien być według projektu, no to wtedy można sobie też oszacować po prostu czas cięcia, co i jak. I cięcie odbywa się w takim jednym Excelu na 6 maszynach, czyli praktycznie sobie zobaczcie, to wszystko, co jest na zielono, No to od razu, o, jeszcze jest tutaj pierwsza kolumna A, no to to jest na jakiej maszynie to się wycina, bo niektóre maszyny są lepsze do graweru, niektóre maszyny są lepsze do cięcia. Tutaj obok jest jaki jest kod SKU danego produktu, czyli różne SKU, tutaj widzicie S200, S1389, czyli praktycznie możecie u mnie kupić albo możecie też sprzedawać około 1500 moich produktów, które są w stałej sprzedaży. I to się za każdym razem coś innego sprzedaje. Jakieś topery, jakieś misie, krawaty, tak patrzę, co tu jeszcze jest, chrabąszcz. Chrabąszcz, lis, jabłko, jakiś krawat i tego typu rzeczy. No i teraz zobaczcie sobie, to się wszystko dzisiaj wycięło. Tyle płyt po prostu poszło, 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 poszło i teraz zobaczcie sobie, płyta na żółto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ploterów aktualnie tnie i można sobie określić z automatu, jaka płyta się aktualnie tnie, co dokładnie jest włożone w maszynę, co dokładnie jest w którą. Wszystko można sprawdzić, wszystko można zweryfikować. O, widzicie, Szymon Serca, 5 cm zwykła. Mam tutaj zamówienie indywidualne, no i czekam, aż mi je wytną. No i mogę sobie, w razie czego mógłbym nadać temu jakiś priorytet, nie? Czyli mógłbym to sobie wziąć i przesunąć w inną kolumnę, ale różnie to można sobie wszystko. Produkcja tak jakby w ogóle nie musi myśleć, co mają ciąć. Oni tylko dostają pliki, oni tylko korzystają z plików i oni tylko wrzucają. I ich nic więcej nie interesuje. Ewentualnie jeśli ma być jakiś ładny grawer czy coś, no to muszą dodać w uwagach, nie? Tutaj jest właśnie czas cięcia, tutaj jest cyk, no. I tutaj teraz już jest zaplanowana produkcja na całe popołudnie, czyli praktycznie jak praca się skończy, tam, o widzicie, coś tutaj online, coś tu klikają, coś tu się dzieje, czyli jakaś płyta się pewnie wycięła, bo do pyk i zaraz będą wrzucali coś nowego. No i tutaj na żywca można normalnie sobie obserwować, co się dzieje, co się tnie, jak idzie robota. Potem po tych czasach można też sobie oszacować, czy przypadkiem nie powstały jakieś ubytki czasowe gdzieś. Wszystko można sobie zweryfikować, tym bardziej, że do tych wszystkich arkuszy można się cofnąć tak naprawdę. Jakbym chciał sobie sprawdzić coś 3 miesiące temu, co się cięło, to pewnie też bym sobie to mógł sobie zweryfikować, co się dokładnie cięło 3 miesiące temu, o tej i o tej godzinie, nie? Jaka płyta, kto ciął, na jakiej maszynie, wszystko co i jak. No i teraz tutaj już jest dalej zaplanowane do cięcia hurty, jakieś hurtowe zamówienia. Teraz ogólnie właśnie wprowadzamy takie indeksy hurtowe do cięcia, plus jakieś sylaby, czyli jak przypadkiem tutaj by nie było już co ciąć, bo by się na przykład skończyło, a chłopaki nadal byliby w pracy, no to wtedy sobie korzystają z tych takiego zestawu rzeczy, które po prostu tniemy sobie na zapas, nie? I tak to wszystko ładnie, pięknie sobie funkcjonuje, to się ze wszystkimi to jest zgrane osobami. Ten Excel tak naprawdę obserwuje aktualnie no prawie że 10 osób, nie? 10 osób jest tutaj praktycznie dodanych i wszyscy to sobie obserwują i wszyscy to sobie weryfikują. I mogą sobie dodawać, mogą sobie obserwować, niektórzy mogą edytować, a niektórzy mogą tylko prowadzić obserwacje, nie? No bo jak na przykład ktoś gdzieś na coś czeka, no to może sobie w tym Excelu podejrzeć. Aha, ten i ten projekt będzie się ciął wtedy i wtedy. I na przykład u mnie jak jest obsługa klienta, dzwoni jakaś kobieta, że ona przyjdzie, nie wiem, coś tam odebrać, nie? No i można sobie zobaczyć. Aha, no to jest zaplanowane na cięcie za 3 godziny. Albo można sobie też określić, czy to się dzisiaj zdąży wyciąć, czy się nie zdąży wyciąć. Można sobie produkcję tutaj na tym, można sobie po prostu weryfikować, obserwować, można uruchomić dodatkowe maszyny. Też tutaj można od razu oszacować, czy jest dużo pracy, czy jest mało pracy, no bo w przypadku gdyby tutaj było już zaplanowane na długi, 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 długi czas, na przykład ta lista by się cały czas wydłużała, no bo wpadają zamówienia hurtowe do jednej firmy, drugiej, trzeciej, czwartej, wszyscy to dodają, kilka osób jest upoważnionych do dodawania, do kolejkowania i jak ta kolejka nagle rośnie, no bo wiecie, każdy jest niezależny od siebie, nie? Czyli ten może dodać zamówienia, ten może dodać, ja mogę nagle dostać jakieś zamówienie hurtowe i tutaj wrzucić, moje dziewczyny mogą gdzieś tam coś tam z pracy coś wrzucić, coś nagle potrzebować na wariata, żeby szybko dociąć i nagle ta produkcja, wiecie, rośnie do jakiejś niewyobrażalnej skali, że tu jest do wycięcia 200 płyt na przykład, no to wtedy uruchamiamy dodatkową zmianę, albo zmianę nocną, albo dodatkowe maszyny, albo różne rzeczy można tu sobie po prostu no robić, nie? Albo nadawać priorytety, czyli jak ja, nawet jak tutaj coś jest zaplanowane, to ja mogę sobie moją rzecz na przykład wsunąć tutaj od razu, o, dodać sobie pyk. Tutaj widzicie, następne będzie cięte ZK 107, czyli ja sobie dodaję, dodaj wiersz powyżej, hop, powstaje pole i tutaj im coś wrzucam, nie? Pyk, pyk, pyk. I produkcja się tym w ogóle, o, tutaj pokażę wam, i powstało dodatkowe pole, usunę je, żeby im tu bałaganu nie robić, ale mogę sobie w każdej chwili dodać im tutaj jakiś wierszyk, żeby mi coś na przykład w następnej kolejności od razu wycięli, nie? Mogę sobie to tutaj przesuwać. Także działa to wszystko perfekcyjnie.